Podobno jest tęcza na dworzu. Kury, co wy na to? No jest! Ale jaka? Patrzcie, jaką mam piękną drogę. Przypruszyło troszeczkę. Jadę po węzę tutaj do miejscowości Puńsk, do Piotra. Pokazywałem kiedyś film. Jego wyroby są naprawdę najlepszej jakości. Od wielu lat tutaj ta węza jest przez nas tu wszystkich stosowana i nie mieliśmy w ogóle żadnych kłopotów w porównaniu do tego, co się słyszy, jak tam w Polsce, jakie te problemy są węzą, to my byliśmy zupełnie wolni od tych problemów. Witajcie. <laughs> Dzisiaj jest 5 luty. 5 luty, podkuj buty. Stoję przed domem, a tutaj jestem bardzo zadowolony, bo przyszła do mnie węza. Tak to wygląda. I oczywiście od Piotrka, z tej wytwórni, z której kiedyś robiłem filmik. Nigdy z tą węzą nie było żadnych kłopotów, także polecam. Mam jakieś 50 kg. Będę miał co robić. W nocy było minus 7. 5 luty 2020. Idę sobie do pasieki. Co chcę dzisiaj powiedzieć, to żeby myśleć przy pszczołach. Jak nie padało, tak nie padało tu u nas, a teraz jak my chcemy wziąć trochę cukru na promocji w Biedronce i wzięliśmy przyczepkę ze sobą, to kurna leje. No i wracamy już z cukrem po tej naszej strasznej drodze. Mamy fragment zrobiony do połowy do nas, od miasta, ale no jeszcze ta połowa jest w takim tragicznym stanie.
Czy ta promocja na cukier to się musiała wiązać z tym, że akurat w ten dzień musiało kurna lać? Dzisiaj taki temat, czy podawać już ciasto i jak chcecie, to podawajcie, ale teraz, jeśli rodziny były dobrze przygotowane do zimy i mają tego pokarmu w tej chwili, to byłbym bardzo ostrożny z podawaniem tego ciasta tak, czy trza, czy nie trza, bo po co mamy te rodziny rozbudzać, kiedy jeszcze nie wiemy, jaka będzie pogoda i czy podanie, powiedzmy, tego kilograma ciasta na rozwój i rozbudzanie tych pszczół, czy ono ma w tej chwili sens. Jeśli pszczoły mają pokarm i są dobrze wykarmione, to myślę, że teraz, powiedzmy, lepiej jest je dodatkowo ocieplić, albo w ogóle ocieplić i wtedy efekt będzie lepszy niż podanie tego ciasta. U mnie w tej chwili jest taka sytuacja, że tak myślę, że jakieś 50% rodzin już tam coś troszeczkę tego czerwiu ma. No i na razie też jeszcze nie kładę tych ociepleń, tylko położyłem ocieplenia w rodzinach, które szykuję pod hodowlę, jako rodziny ojcowskie, jako wychowujące. Także tam po prostu no troszeczkę podkręcam, ale to na razie tylko poprzez dodanie ocieplenia. Jeden pożytek już straciliśmy, patrzcie, jak się ładnie sypie. Pięknie, no nie? No szkoda. Pojedyncze sztuki tu wychodzą, ale podkreślam, dzisiaj było minus 7 stopni w nocy. Teraz jest mega słoneczko i też fajnie. Także tu nagrzewają się te ule, nagrzewają się. O, tu jest, kurde, to no nie wiem, ale z 30 stopni na tej ściance jest minimum. Dobra, zajrzyjmy sobie do jakiejś rodziny, która jest po prostu szykowana na produkcję miodu. No to jest po prostu rodzina nie do ruszenia, że tak powiem. Ona tu sobie na środku siedzi. Ona siedzi dokładnie tu w tym miejscu. Tu ma pokarm, tu ma pokarm. Takiej rodzinie, z taką rodziną na razie nic nie potrzeba robić. Żadne podkręcanie tutaj nie da moim zdaniem dobrego rezultatu. Jakieś podawanie ciasta i tak.
Dobrze, co my tu mamy? Jakąś powałkę. Dobra, taką grubą. No i standard u mnie to jest coś takiego. Także jest ten kłąb w tym miejscu. Jeszcze dosyć nisko, z uwagi na to, że one głównie będą się przemieszczać w tą stronę. Sobie są tu, a tutaj jeszcze mają kupę pożywienia. A podawanie ciasta na taką rodzinę no miałoby sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy bym chciał jakoś strasznie pobudzić i ją już strasznie gnać, a to na razie nie ma sensu. Biorę pod uwagę to, co się może wydarzyć, a mogą jeszcze przyjść tutaj nam arktyczne chłody. To nie jest powiedziane, że już jest koniec, jest po zimie. I teraz możemy mieć taką sytuację, że potem znów będziemy musieli karmić te pszczoły, a one w ogóle nie będą mogły wyjść, prawda? Bo znów będzie zimno, powiedzmy. Jeszcze tego nie wiemy, jak będzie, ile czasu potrwają, po prostu, no, ile potrwa ten moment, kiedy pszczoły w ogóle nie będą mogły wychodzić, nie będą mogły się wypróżnić. I teraz jest, pobudzając, powodujemy sobie dużo, dużo niewiadomych, no nie jest, których trzeba uniknąć. I kolejna pięknie zazimowana rodzina, aż miło po prostu tutaj <laughs> zajrzeć. Mówię, na 180 rodzin miałem w tej chwili to już chyba z 5 takich sztuk, gdzie jakaś interwencja była potrzebna. Tutaj w ogóle nie ma co ruszać i o to chodzi. Jest jeszcze wczesny etap zimowli. W tym roku nie wiadomo, jaka ta będzie pogoda. Jest bardzo, no, że tak powiem, nietypowo i no i trzeba się przygotować na tutaj różne scenariusze. Tym bardziej, że ten mój kalendarz no naprawdę nie napawa optymizmem. Są jednak egzemplarze, gdzie musiałem dać ciasto. <laughs> Niestety, tak jak na przykład tutaj. To jest to właśnie mojej własnej produkcji. Patrzcie, jakie żółciutkie. <clears throat> Z kurkumą. To jest takie ciasto, jak robiłem w poprzednich filmach. Tam będzie link pod spodem do filmu o tym, jak ja robię to ciasto. Natomiast co wprowadziłem nowego, to jest ono troszeczkę bardziej płynne. Kładę po prostu na ramki Kawałek papieru śniadaniowego i na to to ciasto, następnie folia i staram się to dobrze ocieplić. Wiadomo, wtedy pszczoły mają lepszy dostęp do tego ciasta, też ono, jeżeli jest cieplejsze, też jest lepiej pobierane. Łatwiej po prostu pszczołom jest. To jest ta maszynka, którą to robię, także już to nieraz pokazywałem. Tak jak mówiłem, link zamieszczę do tego poprzedniego filmu, gdzie to robię. Kolor to kurkuma, kurkumina i inne tam jeszcze koenzym Q10 i kofeina w jakimś tam zestawie powodują podkarmianie pszczół tymi właśnie substancjami, powoduje zwiększenie się ciała tłuszczowego pszczół, czyli tego, czego pszczoły powinny mieć dużo, zdrowe pszczoły powinny po prostu mieć dużo tego tłuszczyku. Już ta rodzinka tu trochę skonsumowała tego towaru. No akurat była rozbiegana po ramkach, widziałem, że tu buzują i zdecydowałem się, w tej pasiece są 4 takie rodziny, którym podałem to ciasto. Tu jest, nawet nie będę otwierał, tu jest chyba jedna, taki odkładzik, o, proszę bardzo. No, są egzemplarze, w których to ciasto trzeba było podać. Tu jest odwrócona do góry dnem podkarmiaczka powałkowa, a pod spodem, dzisiaj jest bardzo takie słońce mocne, a pod spodem to wygląda tak. Bardzo silna rodzina, czerwiła dość późno. Można było tu stosować izolator, ale jak na razie, jeśli chodzi o izolatory, to jestem na nie, ale to co do zasady tak, natomiast jest to niewykonalne u mnie. Za dużo rodzin. No i radzę sobie w ten sposób. Także jedzą, jedzą dzibulki. Nie mają innego wyjścia. No, bardzo pięknie to wygląda. No są rodziny, których niestety trzeba było podać, ale to mówię, nieliczne.
My skin is black, my arms are long, my Hair is woolly, my back is strong.
Żebym był dobrze zrozumiany, podanie ciasta musi iść z dobrym rozpoznaniem tego, co mamy w ulu. Jeżeli jest jakieś niebezpieczeństwo, że te rodziny będą głodować, no to nie ma się co zastanawiać. Nie zaszkodzimy im aż tak bardzo. Natomiast trzeba się będzie liczyć z tym, że jeżeli przyjdą właśnie ten dłuższy okres chłodu, no to tak, po pierwsze będziemy musieli non-stop dawać to ciasto, a po drugie, no jednak będzie bardziej przepełnione to jelito i pszczoły będą bardziej wymęczone. Więc im po prostu lepiej przygotujemy na wcześniejszym etapie te rodziny do zimowli, tym jest lepiej. Natomiast no, podawanie ciasta to już jest normalnie ostateczność. Ja tutaj niektóre rodziny dociepliłem już, bo to będą rodziny do hodowli matek i różnych innych rzeczy, takich jak rodziny ojcowskie. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. Tu jest właśnie ocieplona rodzinka. Czekajcie, zdejmę. Ale to mówię, ocieplam ją. O, widzicie? I ta rodzina ocieplona, ona tutaj już inaczej działa. I jest ona w inny sposób pobudzana poprzez założenie ociepleń. Okej, jesteśmy w miodowej stolarni. Działam przy ulikach weselnych, także temat, który zacząłem w tamtym roku, takie tym razem pojedyncze, to jest idea tego mini plusa. Po prostu też można właśnie zimować piętrując sobie i łącząc te rodzinki weselne. Także mocne przyszykowania do sezonu tego hodowli matek. Zapraszam do współpracy. Są nowe reproduktorki. W tym roku duże skupienie na tym temacie. Jeśli chodzi o matki, to są to sprawdzone linie. Jest w czym wybierać, każdy coś tam dla siebie znajdzie pod swoje warunki, natomiast nie są to jakieś egzotyczne wynalazki, które Będziecie musieli na własnej skórze po prostu problemy te przerabiać. Także zapraszam do współpracy. Także jeszcze raz czuwaj, dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Komentarze bardzo mile widziane, staram się odpowiadać, także dyskusja jakoś tam się zawiązuje, zawsze jest to jednak wymiana myśli, mam jakiś kontakt z oglądającymi, także to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Nie rozumiem tych, którzy nie chcą się kontaktować z swoimi widzami. Dobra, może czegoś się boją. 4 luty 2020. No, obrazek taki zimowy, a...
Dobra.
Zaraz, zaraz, ja tu... Otwórz na sekundkę.
Dobra, dobra.
Jest tu taki nowy sprzęcik, to jest taka frezarka na frezy trzpieniowe, ale taka jak takie frezy stosujemy w tych frezarkach dolnowrzecionowych, a tutaj jest jakby taki gotowy stolik razem z frezarką, stolik razem z frezarką. Także na pewno coś tam obserwujcie kanał Miodowa Stolarnia, to na pewno na ten temat coś tam będzie. Tak to wygląda. Też powstaje tutaj półka na materiał, bo ciągle miałem kłopot z takimi o tutaj elementami od daszków, dennic i tym podobnych. Jak zrobiłem za dużo, to potem mi zostawały jakieś tam powiedzmy, no to są z daszków.